Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić pyszny gulasz cygański z klopsikami, często zwany też bigosem cygańskim. To pożywne danie pełne białka i warzyw jest świetnym pomysłem na obiad dla całej rodziny. Zaczynamy od przygotowania klopsików. Do mielonego mięsa dodajemy jajko, bułkę tartą i podsmażoną cebulę z czosnkiem. Doprawiamy solą, pieprzem, majerankiem i słodką papryką. Mieszamy i formujemy klopsiki. Posypujemy odrobiną bułki tartej. Smażymy do zarumienienia z obu stron. Zdejmujemy z patelni. Na patelnię po klopsikach wrzucamy warzywa: por, marchewkę i seler naciowy. Dodajemy paprykę, a następnie czosnek, listek laurowy i ziele angielskie. Doprawiamy majerankiem, tymiankiem, oregano, solą, pieprzem oraz papryką słodką, ostrą i wędzoną. Dodajemy pulpeciki i koncentrat pomidorowy. Zalewamy wodą lub bulionem i dusimy do miękkości. Pod koniec duszenia dodajemy ogórki kiszone i musztardę. Jeśli sos jest za rzadki, zagęszczamy go mąką rozmieszaną z wodą. Nasz gulasz po cygańsku jest gotowy. To pyszne, pożywne i rozgrzewające danie. Jeśli chcecie, możecie wzbogacić je o dodatek ulubionych warzyw lub pieczarek. Danie dobrze smakuje z ziemniakami, kaszą, ryżem lub pieczywem. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!